Siemanko, witam w Brzytwy Kuchni. Dzień drugi. Dzisiaj gotujemy pomidorową. Gotujemy wodę, cięcie. Bęk. Albo nie, pierwsze rozgniatamy nudle. Dobra jest. Cięcie. Nudle są nasypane. Tu mamy przyprawkę i gotujemy wodę. Bęk. Cięcie, jak będzie zalane, to pokażę. I będzie test smaku. Piu. Dobra widzowie, zalewamy i test smaku. Tyle mi starczy tej pomidoróweczki na śniadanko. <clears throat> Poczekam chwilę. Test smaku zaraz. Kolejne cięcie. Piu. Widzowie, teraz test smaku. Czy jest dobre, czy nie? Powiem wam. Czy opłaca się kupować. Powiem wam, że jest ok. Ta zupa. Aczkolwiek od babci lepsza, ale też jest git. Ocenka takie 7 na 10. Bo trochę ostrawa jest, ale jest ok. Siema. Bęk. Piu.